Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne zadanie od Tomka w ramach darmowych korepetycji, czyli Ty mi wysyłasz zadania, ja Ci je całkowicie za darmo rozwiązuję i wrzucam na YouTube'a. Mamy takie zadanie, wyznacz pochodną funkcji i oczywiście mam tu dwa podpunkty, ja to rozbiję sobie na dwa zadania, ponieważ te pochodne są dość, dość skomplikowane, chociaż oczywiście jak najbardziej do ogarnięcia. <clears throat> Dobra, w podpunkcie A mamy tak, policzyć pochodną z arcus sinus x przez 4x do piątej minus 3x kwadrat plus 2. O, bo tak nie było widać do końca. Dobra, no to liczymy oczywiście tą pochodną. Y' równa się. No i ponieważ w liczniku jest jakaś funkcja, w mianowniku jest jakaś funkcja, to oczywiście będziemy sobie tutaj korzystać z tego wzoru na f przez g', czyli to jest pochodna licznika razy mianownik minus licznik razy pochodna mianownika przez kwadrat mianownika. No to zaczynajmy. Może starczy. Dobra, f od x to jest oczywiście ten nasz arcus sinus, czyli będziemy mieli f' pochodna z arcus sinus. Ja sobie tu oczywiście przygotowałem wszystkie wzory. <clears throat> Pochodna z arcus sinus to jest 1 przez pierwiastek z 1 minus x kwadrat, czyli piszemy 1 przez pierwiastek 1 minus x kwadrat. Ok? Dobra, mamy to pomnożyć przez funkcję g, czyli funkcją g jest oczywiście to ten mianownik, czyli będziemy mnożyli to przez 4x do piątej minus 3x kwadrat plus 2. Dobrze. Następnie we wzorze jest minus, więc piszemy minus. Teraz przepisujemy funkcję f od x, czyli nasz arcus sinus x i mnożymy to przez pochodną g' od x, czyli pochodną z tego 4x do piątej minus 3x kwadrat plus 2. Pochodna z 4x do piątej to zgodnie tutaj z tym wzorkiem, a pochodne różnego rodzaju wielomianów, to mamy a razy n, czyli 4 razy 5 to jest 20, tu będzie mnożenie. 20, x się zmienia, potęga się zmienia o 1, więc będzie do czwartej. Minus 3x kwadrat pochodna to będzie minus 3 razy 2 to jest minus 6 i potęga o 1 w dół, więc x do kwadratu zrobi się x, a pochodna ze stałej to jest po prostu 0. I to wszystko mamy podzielić przez kwadrat mianownika, czyli 4x do piątej minus 3x kwadrat plus 2. I to wszystko jeszcze do kwadratu, bo tak jest we wzorze. Jak sobie to jeszcze przekształcimy, <coughs> sorry, troszkę ładniej, ano zrobimy sobie tak, y' równa się Kreska ułamkowa. I teraz tak. Albo sobie tego nie przekształcimy. Myślałem o tym i o tym. Dobra, to zrobimy inaczej. Rozbiję sobie to na dwa ułamki. Pierwszym ułamkiem to będzie o, ten ułamek, ok? I teraz co mi się stanie w tym? Zresztą dobra, może skoro tak robię, to ja go przepiszę. Tylko tu trochę niżej, żebym miał miejsce. To sobie przepiszę. To sobie przepiszę. I mianownik sobie przepiszę. Teraz jest, we wzorze jest minus, więc piszemy minus. I teraz ten drugi ułamek. Czyli mamy tak, mianownik znowu będzie taki sam. Ten drugi ułamek to jest oczywiście może takim kolorkiem to. Czyli będziemy mieli arcus sinus x razy to. Pozwólcie, że ja to zamienię sobie miejscami. To wyrażenie z tym, ok? Będzie znacznie ładniej wyglądało. Czyli będzie 20x do czwartej minus 6x razy arcus sinus x przez nasz mianownik minus 3x kwadrat plus 2 do kwadratu. Co prawda z tym wyrażeniem, tu ma być piątka. Z tym wyrażeniem już raczej nic nie zrobimy. To 6, 2, 5. No niestety, z tym wyrażeniem już nic nie zrobimy, ale to wyrażenie można sobie ładnie troszkę przekształcić, dlatego je tak trochę rozbiłem. Nie wiem, czy tak naprawdę dobrze zrobiłem, bo to wygląda na zadanie ze studiów, chociaż mogę się mylić, może to jest jakaś matma rozszerzona. I ten zapis jest wystarczający, no ale jak powiedziałem, że to troszkę pozmieniam, to pozmieniam. Bo co tu można zrobić? Zauważcie, tu jest 4x do piątej minus 3x kwadrat plus 2, 4x do piątej minus 3x kwadrat plus 2 do kwadratu, więc to się skróci z tym. A więc jedynkę sobie przepiszę, a ten cały mianownik może polecieć tu.
No, orzeszku włoski. Tu, tak? Czyli tu będzie pierwiastek z 1 minus x kwadrat. No i tu jeszcze będzie w nawiasie 4x do piątej minus 3x kwadrat plus 2. Minus, no i oczywiście tutaj ten ułamek trzeba przepisać. Chyba gorzej wygląda niż to, ale mogę się mylić. No bo tu się teoretycznie jedno poskracało. No dobra, no tyle. No, dzięki za uwagę. Pytania śmiało w komentarzach, bo mogą się pojawić, bo nie jest to prosty przykład. A ja zmykam do ostatniego zadania od Tomka. Na razie, cześć.
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematykazpasją.pl.